Co się dzieje, kiedy jeden mieszkaniec ma naprawdę świetny pomysł na to, jak uzdrowić całe swoje miasto, ale na jego drodze staje, cóż, urzędnicza ściana. To opowieść o obywatelskiej pasji, biurokratycznych ramach i o fundamentalnym pytaniu, czym tak naprawdę jest zdrowie publiczne. No właśnie, to jest pytanie, które chyba każdy sobie kiedyś zadał. Wiele osób ma pomysły na to, jak ulepszyć swoją najbliższą okolicę. Ale co się dzieje, kiedy ta iskra kreatywności trafia na chłodne, urzędowe biurko? Zobaczmy to na bardzo konkretnym przykładzie. Przejdziemy przez tę historię krok po kroku. Zaczniemy od samego pomysłu, który narodził się w głowie mieszkańca. Potem zobaczymy, na jakich trzech filarach się opierał. Następnie sprawdzimy, jak zareagował na to wszystko Urząd Miasta. Zderzymy ze sobą te dwie kompletnie różne wizje i na koniec spróbujemy wyciągnąć jakieś szersze wnioski z tej, powiem wam, fascynującej lekcji z Działdowa. No to zaczynamy. Cała historia rozgrywa się w Działdowie. To właśnie tam jeden z mieszkańców postanowił, że nie będzie czekał, tylko weźmie sprawy w swoje ręce i zaproponuje miastu gotowy plan na poprawę zdrowia całej społeczności. I od razu trzeba to podkreślić. To nie była jakaś luźna sugestia rzucona na spotkaniu. To był naprawdę szczegółowy, przemyślany na wielu stronach dokument. W zasadzie gotowa do wdrożenia strategia działania, która miała poprawić samopoczucie całej lokalnej społeczności.
No dobrze, to co takiego było w tym planie? Wejdźmy w szczegóły, bo całość opierała się na trzech bardzo solidnych i, co ważne, logicznie połączonych fundamentach.
Te trzy filary to edukacja i wiedza, sport i ruch oraz zdrowe gotowanie. Jak widać, pomysł był holistyczny. Nie chodziło o leczenie chorób, które już są, ale o takie całościowe podejście do zdrowego stylu życia. O połączenie wiedzy z aktywnością i oczywiście z dobrym jedzeniem. Pierwszy filar to wiedza. Ale kluczowe jest tu to, że miała to być wiedza praktyczna. Plan zakładał spotkania z ekspertami, lekarzami, dietetykami, którzy mieli dać mieszkańcom konkretne narzędzia. Jak wzmocnić odporność, jak zapobiegać chorobom cywilizacyjnym, no i jak radzić sobie ze stresem, co jest dziś niezwykle ważne. Drugi filar był pomyślany dla absolutnie wszystkich. Chodziło o to, żeby każdy bez względu na wiek czy kondycję znalazł coś dla siebie. Fitness dla młodych, a dla seniorów na przykład Nordic walking czy gimnastyka. Co więcej, sport miał być nie tylko sposobem na zdrowie, ale też na zwykłe spotkanie się i budowanie więzi. Taka integracja przez ruch. No i wreszcie filar trzeci – zdrowe jedzenie w praktyce. Pomysł był prosty. Zorganizujmy wspólne warsztaty gotowania. Pokażmy, że zdrowe jedzenie może być i proste, i tanie, i naprawdę smaczne. To miało być konkretne narzędzie, żeby zmienić codzienne nawyki żywieniowe całych rodzin.
Mamy więc ambitny, naprawdę szczegółowo rozpisany plan. No i pytanie brzmi, jak na taką oddolną, obywatelską inicjatywę zareagowały lokalne władze? Zobaczmy, jaka była odpowiedź urzędu. Od złożenia wniosku do oficjalnej decyzji minął prawie miesiąc. To był czas, kiedy propozycja była analizowana przez miejskie komisje. Napięcie na pewno rosło. No i jaki był finał tej historii? Otóż to. To jest finał. Decyzja Rady Miasta ujęta w jednym, kluczowym sformułowaniu, które pochodzi prosto z oficjalnej uchwały. Wniosek bezzasadny. Cały ten kompleksowy społeczny program został po prostu uznany za niezasadny i odrzucony. No dobrze, ale dlaczego? Dlaczego tak dobrze przygotowany, wydawałoby się potrzebny projekt został odrzucony? Odpowiedź na to pytanie prowadzi nas do samego sedna sprawy, do fundamentalnego zderzenia dwóch kompletnie różnych sposobów myślenia o zdrowiu publicznym. Zadajmy więc to pytanie wprost. Co takiego sprawiło, że inicjatywa pełna dobrych intencji, konkretnych rozwiązań spotkała się z tak jednoznaczną, negatywną odpowiedzią? Ta tabelka idealnie pokazuje, o co tu tak naprawdę chodzi. Z jednej strony mamy wizję obywatelską, proaktywną, szeroką, która skupia się na profilaktyce, na zapobieganiu. Z drugiej strony mamy odgórne, formalne ramy urzędu, które są reaktywne. Skupiają się one na realizacji absolutnego minimum, które jest wymagane przez prawo. Dwa różne światy. No i właśnie, argumentacja Rady była czysto formalna, prawna. Urzędnicy stwierdzili, że miasto już realizuje swoje ustawowe obowiązki, walczy z alkoholizmem, narkomanią, zapewnia pomoc społeczną. A ponieważ propozycja mieszkańca wychodziła poza ten wąski, prawnie zdefiniowany zakres, uznano ją za coś, co wykracza poza kompetencje gminy. Ten jeden cytat z uchwały Rady Miasta, moim zdaniem, mówi wszystko. To jest kwintesencja tego stanowiska. To myślenie w kategoriach robimy tylko to, co musimy, bo na to pozwala nam prawo. Nic ponadto.
Co ta lokalna historia z Działdowa mówi nam o jakichś szerszych mechanizmach? Spróbujmy spojrzeć na to z lotu ptaka i wyciągnąć kilka uniwersalnych lekcji, które płyną z tego przypadku.
To zderzenie nie jest unikalne dla Działdowa. To jest tak naprawdę historia, która mogłaby się wydarzyć wszędzie. Klasyczne tarcie między kreatywną energią mieszkańców a sztywnymi, formalnymi ramami działania administracji publicznej. Jakie są więc te najważniejsze wnioski? Po pierwsze, to, co obywatele rozumieją jako zdrowie, to często coś znacznie szerszego niż to, co urzędy definiują jako swoje prawne obowiązki. Po drugie, każda oddolna inicjatywa, żeby miała szansę na sukces, musi jakoś wpasować się w te istniejące ramy prawne. I wreszcie po trzecie, zrozumienie, co urząd może, a czego nie może, jest absolutnym kluczem do skutecznego działania.
I na koniec zostaje nam pytanie, które chyba jest najważniejsze po całej tej analizie. Jak budować mosty? Jak pogodzić tę pasję i wizję mieszkańców ze strukturą i przepisami, którymi kierują się władze? To jest fundamentalne wyzwanie dla każdej aktywnej społeczności. Dziękuję.